Cześć, tu Magda. Dzisiaj, słuchajcie, wyjątkowy odcinek, bo bardzo, bardzo proszę Was o pomoc. Przede mną pomysły na prezent na Dzień Dziecka. I mam ogromną prośbę, abyście pomogli mi wybrać najciekawszy prezent dla Hani i Amelki. Dla moich córek. Znacie już je trochę z kanału Zabawkowicz. Wiecie, co im się tam podoba, co im się nie podoba. Ale muszę Wam powiedzieć, że testuję zabawki od kilkunastu lat i wszystkie te, które tu leżą na biurku, na blacie, są naprawdę fantastyczne. Wybrałam je dla sieci sklepów ALDI i będą dostępne właśnie przed Dniem Dziecka, no bo uważam, że naprawdę warte są tego, aby się nimi bawić, bo są ciekawymi pomysłami na prezent. Ale co tu wybrać dla dziewczyn? Sama nie wiem. No cóż, mamy tutaj Top Trumpsy, Top Trumps Match. To jest taka gra, której możemy rozegrać pojedynek 1 na 1. Tu mamy Top Trumps, gra karciana i tutaj też naszym zadaniem jest przejęcie całej talii. Mam 4 różne gry magnetyczne, które wszędzie można zabrać ze sobą. Można grać w samochodzie, w pociągu, na wycieczce i nic się nie pogubi, wszystko będzie w jednym miejscu. Mam Aquabicy, tęczową pracownię, wielką pracownię pełną najróżniejszych koralików, które łączy się wodą. No i tutaj bardzo ciekawe gry stołowe. Mam curling, no i kręgle. Co tu wybrać? Zaraz Wam opowiem o każdym z nich, a Wy powiecie, które Wam się najbardziej podobają i które będą najfajniejsze dla dziewczyn. Top Trumps Match to szalone kostki, w których trzeba ułożyć 5 poziomo, pionowo lub ukośnie. No i do wyboru jest albo reprezentacja Polski, albo LOL Surprise. Co wybierzecie? Co tu wybrać? Trudny wybór. Gra w środku jest taka kompaktowa, zobaczcie, może potem zostać w tym opakowaniu, świetnie zmieści się do plecaka. A na czym polega cała zabawa? Otóż widzicie, mamy 25 najróżniejszych postaci, gramy w dwie osoby, jedna siada po jednej stronie, druga po drugiej stronie. Każdy ma swoją sekwencję kostek. No i cóż, wypychając, trzeba układać takie same postacie w rzędzie, tak aby się tutaj, o, zobaczcie, będę miała. Mam? Nie. No, trzeba tak kombinować, aby się udało, o, proszę bardzo, zobaczcie, Jak najszybciej osiągnąć całą pionką. Kto zrobi to pierwszy, to wygrywa. W środku w regulaminie jest jeszcze jedno utrudnienie. Dotyczy ono tych kart, ale to wczytacie się, jak już zasiądziecie do rozgrywki. No więc reprezentacja Polski, jak widzicie, i panowie, i panie. No albo LOL w takim samym wydaniu. Gry magnetyczne, szachy, warcaby, Chińczyk albo węże. Charakteryzują ich magnetyczne pionki, które się nie poprzewracają. Każda z gier jest bardzo kompaktowa. W środku ma instrukcję, czekajcie, położę, pokażę Wam. Malutka, kompaktowa, jak widzicie. Łatwo zamykalna, a w środku naprawdę bardzo eleganckie pionki. Zobaczcie, tutaj mamy instrukcję dla graczy, a zobaczcie, pionki pięknie ułożone. O, zobaczcie, jaki koń jest godny. No i można grać w każdy sposób, nawet do góry nogami. Tak wyglądają szachy, warcaby. No oczywiście, jak to warcaby, mają malutkie biało i czarne pionki. O, takie maluszki, które tak samo bardzo łatwo jest przyczepić do powierzchni, no i zacząć, słuchajcie, rozgrywkę. Zobaczymy mocność magnesów. O, proszę, nic się nie pogubi. Tada! Tak wyglądają warcaby. Proszę bardzo. Chińczyk. Właściwie to cały komplet można mieć w domu, bo naprawdę przyjemna rozgrywka się zapowiada. No i tu mamy czterokolorowe pionki. Każdy z zawodników oczywiście, o, tutaj postawię, ma cztery takie same pionki w tym samym kolorze, dwie kostki. O, zobaczcie, jaka plansza elegancka. Ulubione strategiczne gry, które mają pewnie kilka tysięcy lat. W przypadku szachy chyba są tak starą grą. No i coś stoi za tym, że tak jest, że przez tyle lat się nie znudziły. No i węże, słuchajcie, to jest mniej znana gra, ale myślę, że tutaj wiele pokoleń będzie mogło rozgrywkę poprowadzić, zaczynając od startu, przemieszczając się po drabinach i rzucając tymi malusieńkimi kostkami, prowadząc rozgrywkę. No, uważam, że komplet taki w każdym domu powinien się znaleźć, żeby grać i grać i grać i świetnie się bawić.
Tęczowa pracownia Aquabeads. Aquabeads to takie koraliki, które tutaj luzem są dołączone. Jest ich aż 600, naprawdę bardzo dużo. Ale gdy spryskamy je wodą, poczekamy, aż woda wyschnie, to otrzymujemy połączone koraliki w najróżniejsze wzory. Możemy z tego zrobić breloczek, jakiś element dekoracyjny, przykleić to do zeszytu czy do piórnika, to już fantazję i pomysły zostawiam Wam, a możecie korzystać z dołączonych wzorów. Widzicie, tutaj jakieś serduszka są, jakieś zwierzaczki, sowa. Jednorożek jest, musi być jednorożek jest. I kładzie się wtedy taki wzór tutaj. Można położyć taką podkładkę i trzeba to zrobić prosto i potem nie przemieszczać. Dzięki właśnie takiemu ułożeniu, zobaczcie, nie będzie nam się tutaj nic przemieszczało. Pani pozwoli, tak. O, i wtedy, słuchajcie, koraliki będą się nam tu pięknie układać, a potem mogą sobie schnąć tak tutaj w tym miejscu. I cóż, mamy taki specjalny aplikator do koralików. Bo normalnie koraliki możecie przenosić oczywiście łapkami, po prostu sobie je układać. No ja tu sobie troszeczkę wysypię. Tu w miejsce, gdzie mamy zaznaczony wzór, ale możecie też załadować je sobie tu i taki aplikator, zobaczcie, zamykam, widzicie? Pojawiły się zielone kulki. Przekręcamy sobie w ten sposób, widać, że teraz będziemy korzystać z zielonych i możemy układać to sobie, ops, precyzyjnie, jeszcze to trzeba potrafić, w ten sposób. O, widzicie? Myślę, że to bardzo ułatwi. Możecie sobie wsypać tutaj wszystkie kolory, dzięki temu szybko Wam pójdzie praca plastyczna. Dużo zabawy, precyzji, skupienia, ale efekt jest naprawdę wow. No i cóż, no macie gotowe wzory, ale myślę, że projektować można po swojemu. Moje córy uwielbiają taki aquabicy, no ale muszę Wam powiedzieć, że tęczowej pracowni nie mają i to na pewno ułatwia pracę, no bo wszystko będzie w porządku, elegancko, no i będzie można projektować, projektować, jeszcze raz projektować. Curling i kręgle stołowe. W tych na pozór niewielkich opakowaniach mieści się boisko, które ma 120 cm. Wyobrażacie sobie? Tak sprytnie jest spakowane. Zaczniemy od curlingu, to taka zimowa dyscyplina olimpijska. Zobaczcie, co tutaj jest w środku. No i dzięki takiemu zestawowi będzie można bawić się o każdej porze roku.
Zamykam. Jest oczywiście instrukcja obsługi, są zasady gry i zabierzmy się za to, co jest, słuchajcie, do zrobienia. Widzicie? I mamy boisko, które ma 120 cm. Tada! Wystarczy stół i można rozegrać nie jeden pojedynek. Tu są takie dwie magnetyczne kawałki metalu. O, zobaczcie, tu jest magnes, przyklejam i dzięki temu ta śliska powierzchnia będzie zupełnie płaska. Ja sobie przekręcę jeszcze tę planszę, żeby mieć start blisko siebie. O, dobrze. Potem to równie zgrabnie można zapakować. O, mamy to. No i najważniejsze, kamienie, moi drodzy. Mamy dwa kolory dla dwójki zawodników. One są w niezwykły sposób zrobione. Tu w środku jest taka mała kuleczka, dzięki czemu nasze kamienie będą się płynnie poruszać. Zresztą sami zobaczcie. No i zgodnie z zasadami gry zbliżamy się do środka tarczy. Bardzo trzeba dużo ćwiczyć. No i zawodnik drużyny przeciwnej robi to samo, na pewno utrudniając temu pierwszemu całą zabawę. Myślę, że świetny patent na rozgrywkę, szczególnie, że potem zajmuje tak niewielkie, kompaktowe rozmiary i można go z powrotem do tego pudełka schować, ale ja zanim to zrobię, to pokażę Wam jeszcze kręgle, bo one też zawierają równie wielkie boisko. Bardzo sprytny pomysł na rozgrywki. O, mamy drogie kręgle. Tutaj kule do kręgli też, zobaczcie, mają taką kuleczkę, łożysko właściwie w środku. Mam zasady gry, mam podobnie rozwijaną planszę. No i cóż, o, wyjmę sobie, słuchajcie, te magnetyczne końcówki. Tu mam start, tam mam metę. Ops. Tu sobie poustawiam kręgle. O. Można, słuchajcie, grać w ogóle na stojąco i też będzie dużo zabawy. Proszę bardzo. Ustawię całą szósteczkę precyzyjnie. No i zobaczymy, jak mi to zbijanie wychodzi. No i co? Uwaga. Ale super, uwaga.
No jest zabawy co niemiara. No oczywiście liczymy punkty i zapisujemy, co tam każdemu zawodnikowi wyszło, a grać można i na podłodze, i na stole, i w każdym miejscu. Jest to gra jak najbardziej przenośna, a emocje sportowe przy rozgrywkach będą gigantyczne. No i na koniec smakołyk, gra karciana, bitwa karciana Top Trumps z bohaterami, których lubicie najbardziej. Mamy tutaj Psi Patrol, Harry'ego Pottera, LOL, reprezentację Polski albo FC Barcelona. To już zależy od Was, kogo tam najbardziej lubicie i w którą rozrywkę chcielibyście zagrać. A na czym całość polega? No już Wam pokazuję. No to co, to chyba Psi Patrol zobaczymy, co tam jest takiego. W środku znajduje się talia kart. W każdej talii są postacie właśnie z tych licencji, bohaterowie filmów albo znani piłkarze. I każdy, oczywiście macie w środku zasady gry, każdy z bohaterów ma różne moce, ma różne takie jakby siły, różne parametry, <laughs> którymi możemy go określić. Na przykład rozrywkowość, przygoda, dzielność, współpraca i ranking Top Trumps. I tutaj bohaterowie mają przypisane odpowiednie wartości przy każdej z tych cech, a my, naszym zadaniem jest rozdanie kart pomiędzy zawodników i pierwszy zawodnik, nie podglądając jakiego tam bohatera ma, wymienia którąś z cech, która uważa, że jest najsilniejsza i jego zadaniem jest wygranie pojedynków z każdym innym zawodnikiem i przejęcie jego wszystkich kart. Czasami dochodzi do bitwy i to jest bardzo, bardzo groźne, a tak naprawdę gra jest przesympatyczna, ma bardzo proste zasady, wszędzie można ją zabrać ze sobą, no i cóż, i można przebywać w otoczeniu swoich ulubionych bohaterów cały czas, a grę zabrać do szkoły, na wyjazd i rozgrywać z młodszymi i starszymi. No cóż, tak wyglądają moje propozycje, moi drodzy. Powiedzcie, co Wam się najbardziej podoba. Czekam na komentarze, na lajki, na subskrypcje. No i powiedzcie, co tej Hani i Amelce najbardziej się spodoba, bo mam z tym ogromną zagwozdkę. A wszystkie te zabawki będą w sieci sklepów Aldi przed Dniem Dziecka. Wpadnijcie, zobaczcie osobiście. No, mam nadzieję, że coś Wam się spodoba.